Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Coś kwadratowego. Dobra, nic nie robiliśmy. Idziemy ścinać drzewka.
Idź, ja.
E, druga wieża!
Co? Gdzie? Kiedy? Czemu? Jak?
Na lewo spójrz. <laughs> Jak nie?
Nie ma.
Patrz, stanę przy niej. No jestem przy niej. Patrz, rozbiłem kloc.
To jest... To jest ta wieża, o której ja ci mówiłem.
A tamta druga to?
Jaka druga?
Przecież jest druga.
Nie ma żadnej drugiej.
O tu. No tu jest druga, wszyscy widzą na moim nagraniu. O tu. Patrz, kopię.
To jest normalny piasek.
Y U mnie to brzmi, jakbyś niszczył szkło.
Czy ja widzę kawałki? Ja widzę kawałki. U mnie to też.
E, twierdza, twierdza.
Fajnie.
No patrz, to jest na dole.
Stone.
Nie stone.
Czekaj.
To jest szkło. Y a ja niszczę co ręką?
Stone'a.
Aha, umiesz szkło. Na dole jest cegła stone'owa. Jak miło.
I tu nagle się okazuje, że to lawa.
Nie, wykopiemy się na chwilę w bok.
Dużo jeszcze tego masz tam tego kopania.
Już. Wkopię się w bok tylko.
U mnie to jest stone zwykły dalej.
No wejdź tam, do, do, no wejdź w to. I patrz. Stój, stój, stój.
Co ty zrobiłeś? O jest, faktycznie.
A? Znaleźliśmy twierdzę, jak miło.
No też byku szczwany.
Lawa. O, żelazo wykopię.
Dawaj, rozwalamy te smu... Y, mosi.
Wszystkie rozwalamy, przydadzą się.
Silverfish, o nie, tylko nie silverfish. Drugi silverfish.
Ej, poczekaj, ja zrobię nam miecze żelazne.
Właśnie, wie, uważaj. Bij każdy klocek ręką. Bij każdy klocek ręką.
Po co?
Jak któryś się rozwala szybciej niż powinien, to go nie niszcz.
Dobra, łap.
No, silverfish, kurde. Nie podoba mi się ta cała sprawa. Kurde, już się te silverfishe mnożą.
To nie rozwalaj.
Spawner tam jest w ogóle.
A co to za klocek?
Coś nie wiem, co za klocki.
No, widzicie? My tu mamy szczęście.
No, to się nazywa rozmaryńskie szczęście.
To ja to znalazłem.
Trudno, to jest rozmaryńskie szczęście. Bo gdyby nie ja, to byś tego nie znalazł.
Dobra, też prawda. Ej, ja zniszczę ten spo... O, nie! Złap moje rzeczy, proszę.
Część spłonęła.
To co? Już tylko część. Ej, odejdź od lawy.
Szedłem.
Ale potworów tu jest! Dobra.
Co to za spawner w ogóle?
Nie mam pojęcia.
Nie niszcz go.
Dlaczego? O, silverfish.
Spawner.
Kolejny. Kolejny!
Bo to tak jest. Zabijaj silverfish strasznie bardzo szybko. Czy zabijesz, bo jeśli nie zabijaj jakiegoś...
Sorry.
Jeden silverfish cię może doprowadzić do zagłady. Ale fajnie, jeszcze nigdy w twierdzy nie byłem. I to my, mamy na nagraniu. Co to za klocek? Nie wiem.
Skąd my przyszliśmy? Bo...
Kurde.
Dobrze, że chociaż mam żelazo.
Ty co za... za...
No!
To spawner silverfishów pewnie. Oho, postawiłem pochodnie. Kurde, miecz mi się skończył jeden. Jeszcze mam sześć razy.
Pomóż.
Kurde, ale tu jatka jest.
Włazimy na górę.
Pamiętaj, że każdy klocek niszczy, spróbuj nie...
Włazimy na górę. Tutaj. Co lepiej, miecz czy zbroję zrobić?
Niszczy cię.
Miecz czy, miecz czy zbroję, Michał?
Nie wiem, ja rozmontowuję tą twierdzę.
Powiem ci tak, zniszcz ten spawner.
Ale nie, to się na fabrykę będzie można przerobić. Tutaj się osiedlimy gdzieś, dobra?
To zabuduj go chociaż, albo pochodnie postaw. Ja straciłem wszystkie pochodnie.
Kurde, nagle silver, silver. Co to? Ty też masz jedyneczkę pomiędzy hangarem a...
Nie.
Ja mam jedyneczkę. Dobra, teraz spawner jest nieaktywny.
No kurde.
Ale to i tak wciąż mogłoby tutaj silverfishe, uważaj.
Staram się uważać.
Uważaj, żeby creep swoim szczęściem to się boję, że creep nie wpadnie.
Masz moje jakieś rzeczy tak w ogóle? Skórę masz moją?
Ile miałeś?
A ile masz? To daj.
osiemnaście tu mam. Silverfish. Ty skąd on wyskoczył?
Ej, Michał, łap.
Oho, to to się, ten klocek jest za szybki.
Łap za tobą, za tobą.
Ja zbroję fajnie wygląda.
No ty fajnie zbroję wyglądasz.
Słuchaj, rozwalaj tylko, te, rozwalaj tylko kraket i most.
W ogóle, co to jest? Co to za klocek? Kilofa sobie. A masz mój kilof może?
Nie, sorry, kilofa nie mam.
Masz swoje. Kurde, to daj stone'a chociaż. Kobla. Bo ja nie mam.
Bo mam dziewiętnaście.
To daj, trzy.
Masz wszystko. Nie jest, ale fajnie, znaleźliśmy twierdzę i mamy co robić.
No, miło.
I zaraz chyba skończymy ten odcinek, żeby wystawić twierdzę na, na, wię-, na więcej odcinków niż jeden. Kurde, skąd ten silverfish wyskoczył? Ten spawn jest nieaktywny.
On z klocka wyskoczył.
Ale ja nic nie zniszczyłem, pochodnie postawiłem.
W ogóle muszę rękę mieć.
Ale widzę, że tutaj gdzieś jeszcze słyszę, że są silverfishe. O, i szkielet tam jest.
Wow.
Właśnie, silverfish. Kurde, ja zaraz zdechnę.
Yy. Skacz cały czas. Jak z nimi się bijesz.
Kurde, dwójka mi teraz skoczyło zamiast jedynki.
Ja nie mam niczego takiego. Yy, ja to jeziorko lawy zamurowywuję.
Byłbym wdzięczny, gdyby ktoś mi powiedział, co to jest.
Ale co? No właśnie, napiszcie w komentarzach, co jest ta jedynka?
Dwójka teraz jest.
Dwójka, no. W ogóle to co za klocek?
Dobra, a więc tym, zakon-, tym fajnym zakończeniem tego odcinka sko-, skończmy to.
No. Daj pochodni parę. Albo węgla lepiej.
No i mam dwadzieścia siedem.
Dzięki. Silverfish.
Dawaj się pochodnie stawiać właśnie tak poważniej. Skoczył do ciebie.
Widzę.
I kolejny wyskoczył. Trzeba szybko to zmontować. Szczególnie, że ja włażę z półtorej, z półtora serduszka.
Tak.
Kurde, skąd oni to biorą? Aż tyle.
Kurde, co ja odwalam?
Zaraz zdycham. Jeszcze jeden hit zdechnę. A hungera mam prawie, prawie na maksa.
Chodź, chodź do mnie tutaj. Stań tutaj, teraz ja idę.
Dobra. To ko- kończymy ten odcinek.
No dobra.